365 dni. Tyle właśnie czasu minęło od ostatniego razu, kiedy korzystałem z Huba. Skąd takie postanowienie? Jak mi się to udało? I dlaczego ty też powinieneś? A więc cała ta moja podróż zaczęła się dokładnie 9 stycznia zeszłego roku. Dzisiaj w momencie z nagrywaniem jest to już lekko ponad te 365 dni. I dla jako takiej legitymizacji tutaj macie wyciąg z aplikacji, którą zacząłem w momencie z tym moim odwykiem. I jak to się u mnie zaczęło? Skąd wziął się ten pomysł na to, żeby zupełnie zaprzestać skorzystania Huba, no i hubopodobnych stron? Ano przeglądając sobie tego dnia, czyli 9 stycznia z rana Instagrama, jak to mi zwykle bywało, wchodząc na Explore Page'a natrafiłem na zdjęcia wiadomej natury. Chyba nie muszę bardzo wchodzić w detale i dobrze wiecie, o co mi chodzi. Nie wiem, co dokładnie było innego lub specjalnego w tamtym dniu, że moje myślenie zmieniło się w taki sposób, no ale po przeglądnięciu kilku juicy ass z naciskiem na S zdjęć, doszło do mnie, że należy z tym wszystkim skończyć. Ponieważ ten proces zazwyczaj u mnie wyglądał tak i zakładam, że wygląda też również u wielu facetów, że najpierw zaczynamy w ten sposób, no i później to przechodzi do grubszych spraw. Takie chwilowe zainteresowanie zostaniem 5-minutowym masażem. To mnie to chwilowe olśnienie, może za sprawą J-Mana, ale raczej za sprawą zwykłego zdegustowania swoją własną osobą, popchnęło mnie to do takich, a nie innych konkluzji. Jeżeli chodzi o mnie i podejście do tego typu ludzkich, nazwijmy to, przyjemności, no to ja zazwyczaj patrzę na nie w taki sposób dosyć zero-jedynkowy. Za sprawą rozpisania sobie zwyczajnych plusów i minusów, ponieważ kiedy dana przyjemność, dana rzecz, na którą mogę sobie pozwolić, ma więcej tych minusów niż plusów, uogólniając, no to wtedy ta wypadkowa jest zwyczajnie negatywna. I po dłuższym lub krótszym namyśleniu zazwyczaj po prostu eliminuję ten element ze swojego życia. W taki właśnie sposób podchodziłem przez całe życie na przykład do palenia papierosów, których nie palę po dzień dzisiejszy. Weird flex, but okay. Jeżeli chodzi o korzystanie z Huba, no to te minusy są następujące. Pierwszym z nich jest oczywiste zdegustowanie swoją własną osobą. Wiecie, ta sytuacja, z którą styka się chyba 90% użytkowników tego typu stron, czyli przeprowadzamy operację, a na końcu czujemy się jak zwykłe gówno. Najzwyczajniejsza w świecie waleniowa reluwa. Drugim z nich było zauważalne podejście, albo raczej podejście, które zauważyłem po jakimś czasie do płci przeciwnej. To, w jaki sposób odnosiłem się do nich, oczywiście wewnętrznie, i że to podejście było takie mega przedmiotowe i z tyłu mojej głowy, gdzieś tam w mojej podświadomości ciągle siedziały te media, które konsumowałem, no i jakby wpływało to na to, że w pewnym sensie zależało mi tylko na jednym, albo Ta moja końcowa, ta wynikowa prowadziła mnie w jedną stronę. Te podejście po prostu przestało być naturalne, takie jakbym chciał, żeby było. Podchodzenia do człowieka jako po prostu człowieka, a nie chodzącego flashlighta. Ponieważ nieważne jest to, jak dobrze to ukrywamy, czy jak daleko potrafimy to zakopać, no to jednak ta overseksualizacja jest dosyć widoczna i ona po prostu wpływa na nas w taki sposób czasem podświadomy, czasem mniej, czasem bardziej. U mnie na początku to oczywiście było mniej, no ale z czasem i po tym również jak totalnie zaprzestałem skorzystania z huba, no to stało się to jasne jak dzień. No a trzecim z tych większych minusów, które potrafię dzisiaj przedstawić, jest to najzwyczajniej w świecie strata czasu. Ilość momentów w przeciętnych dniach, które poświęcałem na wchodzenie na tego typu strony i oglądanie kontentu, mogłem poświęcić na zupełnie co innego. Rzeczy, które mnie bardziej lub mniej interesują, ale na pewno koniec końców byłyby dla mnie dużo mniej toksyczne. Czyli widzicie, że w momencie, w którym wziąłem sobie te wszystkie minusy i porównałem je z tym jednym plusem, którym tak naprawdę tylko i wyłącznie była możliwość szybkiego orzecha, no to możecie zauważyć, skąd wzięła się ta moja konkluzja. Czas więc przejść do sposobu, w jaki udało mi się przerwać, jak bardzo bym nie chciał tego powiedzieć, to uzależnienie. No i jak to z uzależnieniami często bywa, i tutaj muszę zaznaczyć, że no ja należę do tej grupy osób, na które uzależnienia nie działają tak mocno. Sam nie mam ich zbyt wiele, no a te, które już mam, mam wrażenie, że byłbym w stanie odłożyć dosyć szybko. Tak nie obyło się u mnie w tym wypadku bez dni zwątpienia. Wiecie, są takie dni po prostu, że wstajecie, robak swędzi trochę bardziej niż zwykle i zwykłe suche nacieranie wydaje się niezbyt appealing i przydałoby się coś, co mogłoby trochę dodać pikanterii. I bardzo łatwo byłoby wtedy wpaść pod taką swoją własną presję i po prostu odwiedzić huba, zrobić co chcesz zrobić i skończyć. Ale jak to zwykle jest w życiu, w tych momentach najważniejsze jest to, żeby pozostać na dobrym torze, ponieważ jeżeli przerwiemy ten cykl chociaż raz, no to wtedy bardzo łatwo będzie nam opuścić gardę i po prostu pośliznąć się w następnych dniach raz, dwa razy, trzy razy, 10. Kiedy frędzel już błaga o litość, mózg jest totalnie zlasowany, a człowiek staje się swoim własnym katem. Jedną z takich rzeczy, która pomogła mi właśnie w tym postanowieniu, jest ta aplikacja, którą pokazywałem wam na początku. Człowiek jest taką bestią, jakkolwiek byście nie chcieli temu zaprzeczać, matematyczną. Po prostu przyciągają nas cyferki, statystyki i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli macie coś, co trzyma was accountable, codziennie możecie sprawdzić i widzieć ten jeden nabity dzień więcej, te 10 minut więcej, które minęło.
I im więcej tych dni się akumuluje, no to tym bardziej będzie wam szkoda, bardziej wam będzie zależało na tym, żeby to utrzymać i nie przerywać tego w tym właśnie momencie. I w ten właśnie sposób mijają godziny, dni, tygodnie, lata. Mijają dni, mijają lata. A wy utrzymujecie się w tym swoim pozytywnym nastawieniu. Czy jest to hub, czy jest to alkohol, czy jest to cokolwiek innego. No ale na samej górze tego wszystkiego i tą główną rzeczą, która będzie was trzymała, no to jednak jesteście wy sami. Ponieważ koniec końców musicie pamiętać o tym i ja sam sobie o tym wielokrotnie przypominałem, że robię to tylko i wyłącznie dla siebie. Robię to dla swojego samopoczucia, robię to dla swojego zdrowia mentalnego i tak dalej, i tak dalej. I tutaj właśnie przejdziemy do ostatniej kwestii, czyli dlaczego uważam, że powinieneś lub powinnaś zaprzestać skorzystania z huba, hubopodobnych stron czy innego tego typu mocno kontentu. Chciałbym oczywiście zaznaczyć, że nie uważam się w żaden sposób za alfę i omegę. Jeżeli sam, dla siebie, totalnie honestly uważasz, że korzystanie z huba nie przeszkadza ci w twoim codziennym życiu, że nie działa na ciebie negatywnie, no to kim ja jestem, żeby ci zabronić robić to, co robisz, tak? Ale w momencie, w którym chociaż raz przez twoją głowę przeszła myśl, że może to, co robię, nie za bardzo mi odpowiada, może nie chciałbym tego robić, może czuję się źle z tym, co robię, no to wydaje mi się, że już w tym momencie masz bazę na to, żeby zacząć coś zmieniać. Bo jeżeli miałbym zacząć przytaczać suche fakty, no to nie znajdziecie mi takich badań, nie znajdziecie mi takich studiów, które potwierdzą, że korzystanie z huba w jakikolwiek sposób wpływa pozytywnie na wasze życie czy na waszą mentalność. Jest to najzwyczajniej w świecie taki hak na dopaminę i nawet jeżeli nie macie takich minusów, które ja przytoczyłem wcześniej, no to koniec końców działa to na was negatywnie, nawet na tym poziomie biochemicznym. Odczuwanie mniejszej przyjemności w życiu codziennym, a na koniec możliwe powikłania psychiczne. Jakkolwiek ciężko byłoby to czasem po prostu przyznać. Moja ocena tego eksperymentu, jeżeli można to tak w ogóle nazwać, jest jak najbardziej pozytywna. Przez całą durację tamtego roku i po czasie tamtego roku mogę zauważyć tylko i wyłącznie pozytywne zmiany w moim nastawieniu, w to, w jaki sposób zacząłem patrzeć na codzienne życie. I tak jak wspominałem wcześniej, jeżeli ty też nie odczuwasz zupełnej satysfakcji ze swojej własnej osoby i tego, jak wygląda twoje codzienne życie, no to jest to jedna z tych rzeczy, na które naprawdę można zwrócić uwagę i może ta jedna zmiana pociągnie więcej pozytywnych zmian w twoim życiu i zaczniesz od tego, a przejdziesz do rzeczy, powiedzmy, większych. Jedno mogę zagwarantować już teraz. Jeżeli spróbujesz, to koniec końców na pewno nie wyjdziesz na minus. Dzięki za uwagę.